Dzień dobry Państwu, witamy Państwa z Ornety. Stoimy akurat na Placu Wolności przed budynkiem Urzędu Miasta i Gminy Orneta. I tutaj idziemy do naszego biura ubezpieczeniowego, które znajduje się właśnie przy, na tym, przy tym placu, na pierwszym piętrze. W biurze urzęduje nasz dos- doświadczony agent Urszula Sałkiewicz. Zapraszamy Państwa. Zapraszamy na rozmowę o ubezpieczeniach i korzystanie z naszych usług. Akurat nasz, nasz budynek jest ostatni nad Bankiem Millennium. O, może Pani wyjść. Można się uśmiechnąć do nas. Tak. Zapraszamy Pani do ubezpieczeń, ale uśmiech super. I tutaj w tym budynku ostatnim na, nad Bankiem Millennium jest nasze biuro. Przejdziemy po pasach na drugą stronę ulicy.
Dzień dobry.
Dobry.
Miłego dnia.
Zdrówka pomyślności.
Dzięki.
Miłe ludzie są w Ornecie. Mówią pierwszy dzień dobry. Bardzo, bardzo miło.
Sami mili, mili ludzie.
Tak, tutaj mamy właśnie ubezpieczenia, jest reklama. I zapraszamy wszystkich na pierwsze piętro. Schody trochę wysokie, ale to jeden minus. Można troszeczkę zrzucić wagę. I akurat mamy prosto drzwi, gdzie wchodzimy do naszego biura ubezpieczeniowego, w którym siedzi nasza pani Urszula Szołkiewicz.
Ojejku, dzień dobry, dzień dobry, witam, witam.
Witamy panią Ulę, witamy i zapraszamy do nas wszystkich klientów, do naszego biura w Ornecie.
Tak jest, zapraszamy <laughs> serdecznie.
Zapraszamy, pozdrawiamy, ubezpieczamy, dziękujemy.